Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Maciej Kot, Stefan Hula i Jakub Wolny to skład reprezentacji na turniej czterech skoczni. Oczywiście po świętach, które dla skoczków będą wolne.
Niezbyt długo, ale zawsze. Wreszcie mogą pobyć w domu. W świątecznych przygotowaniach udziału nie brali, nie tylko z braku czasu.
Ja wodę na herbatę mogę zagotować.
Może jakieś ciasto upieczesz?
Lepiej nie.
Odpoczną o dzień dłużej, choć wiadomość o odwołaniu zaplanowanych na drugi dzień świąt Mistrzostw Polski niektórych zaskoczyła.
Tak?
Podobno.
<laughs> O, no, <laughs> nie wiem, chyba nic nie zmienia, to już by trzeba było trenera pytać.
Cieszę się, że będziemy mogli chwilę odpocząć, że święta spędzimy normalnie jak każdy, każdy człowiek i, no i ten jeden dzień przyda się na regenerację.
Turniej czterech skoczni rusza w niedzielę. Transmisję w Telewizji Polskiej.
W trakcie turnieju w Nowy Rok wywiad dyrektora T V P Sport Marka Szkolnikowskiego z Adamem Małyszem. Spektrum poruszanych tematów bardzo szerokie.
Nie ma dynastii bez Aleksis, zimy bez śniegu i Małysza bez wąsów. Myślałeś <laughs> kiedyś, żeby je zgolić?
Chyba nie. Pierwsze były wąsy, teraz doszedł jeszcze, jeszcze bródka do, doszła. Nie wiem, no jakoś tak jestem przyzwyczajony do tego, że nawet jak czasem gdzieś tam za bardzo się przygolę i, i tego wąsa mocniej przytnę, no to się głupio jakoś czuję. I tak samo mi kiedyś mi żona mówi, mówi, no nie gol, że się tak, tak, tak dużo, bo śmiesznie wyglądasz. <laughs>
Więcej czasu na odpoczynek, regenerację i słodkie nic nie robienie. Święta dla polskich skoczków wyjątkowo długie, bo bez Mistrzostw Polski odwołanych z powodu braku śniegu. To dobry moment, by naładować baterię na turniej czterech skoczni.
To obrazek ostatniego weekendu. Nie tylko za sprawą takich momentów konkursy w Engelbergu kojarzą się polskim skoczkom bardzo dobrze.
Może nie z samymi świętami, ale z taką atmosferą już świąteczną. E, wiadomo, że już jest bliż, blisko e, właśnie Bożego Narodzenia. E, jest to ostatni konkurs jakby przed, e, przed tymi świętami. No i też e, kojarzy się z takim um, przyjemnym czasem.
Musi być test.
Spędzonym w domu. Niezbyt długim, ale zawsze. W świątecznych przygotowaniach nasi skoczkowie udziału tradycyjnie nie brali. Nie tylko z braku czasu.
Ja wodę na herbatę mogę zagotować.
Może jakieś ciasto upieczesz?
Lepiej nie.
Ten rok będzie jednak wyjątkowy, bo w domach odpoczną o dzień dłużej, choć wiadomość o odwołaniu zaplanowanych na drugi dzień świąt Mistrzostw Polski niektórych zaskoczyła.
Tak?
Podobno.
<laughs> O, no, <laughs> nie wiem, chyba nic nie zmienia, to już by trzeba było trenera pytać.
Cieszę się, że będziemy mogli chwilę odpocząć, że święta spędzimy normalnie jak każdy, każdy człowiek i, no i ten jeden dzień przyda się na regenerację.
W obliczu czekających wyzwań bezcenną. Turniej czterech skoczni tradycyjnie startuje krótko po świętach i tradycyjnie ma faworytów.
Kraft, Stoch i Ryoyu.
I'm in the yellow bib, and uh, there are a lot of Ryoyu Kobayashi is in a really great shape.
Oczywiście jestem w tym gronie, ale faworytów jest kilku. W świetnej formie jest Ryoyu Kobayashi i jest w niej również Kamil Stoch.
Uh, Kamil Stoch is in a great shape.
Uh, from takeoff, it's a total different uh, energy, as you say.
Od momentu wybicia Kamil imponuje niesamowitą energią.
Uh, he's lifting more and he has a really fast uh, connection with his skis, and, and then he can use his, his, his strength of, of you know, keeping, keeping the balance between speed and height and, and sailing down the, the landing area.
Momentalnie kładzie się na nartach, a później jest w stanie wykorzystać swoją siłę i znakomicie potrafi zachować równowagę pomiędzy szybkością i wysokością nad zeskokiem.
I tego się trzymamy. Pierwszy konkurs w niedzielę. Transmisję w Telewizji Polskiej.
Multimedalista Mistrzostw Świata i Igrzysk Olimpijskich, legenda skoków, propagator bułki z bananem, posiadacz wąsa i skoczni własnego imienia, czyli Adam Małysz. pierwszego stycznia znajdzie się w ogniu pytań Marka Szkolnikowskiego.
Adamie, lądowałeś w wielu miejscach na świecie, ale raz sytuacja wymknęła się dość mocno spod kontroli. Zresztą sam zobaczysz zaraz.
Pomysły na szopkę bywają różne. W podtarnowskich Zgłobicach w jej wnętrzu ukryty jest cały ołtarz. Te odgłosy wydostają się natomiast z innej, znacznie mniejszej szopki w tarnowskim kościele ojców Bernardynów. W tym roku do grona występujących w niej postaci dołączył Adam Małysz.
Zasłużył sobie na to poprzednimi dwoma sezonami i w naszej szopce wylądował. I życzymy Adamowi dalszych pięknych lotów.
Mistrz skoków narciarskich znalazł się w ten sposób w naprawdę nie byle jakim gronie.
No tego to się nie spodziewałem naprawdę.
Bardzo fajne jest zakończenie materiału, że w doborowym gronie się znalazłeś.
Tak. Wyobraźnia ludzka nie zna, nie zna granic na pewno.
I to jest prawda. Wyjątkowy wywiad z Adamem Małyszem pierwszego stycznia o trzynastej dziesięć w Jedynce i szesnastej pięćdziesiąt pięć w T V P Sport.